Siema widzowie, z tej strony ja i dziś jesteśmy z... No z kim jesteśmy?
No, z Wojtasem.
I modelatorem pięknym DzGamingiem. No, my się, no, widzimy się i robię teraz intro.
Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones? Do you feel your bones? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel your bones? Does the bones take you? Do you feel your bones take you? Take you? Do you feel your bones? Does the bones take you? Do you feel your bones take you?
Dobra, już jesteśmy po intrze. Czekajcie, pokażę wam Minecrafta. Patrzcie, no nie pchaj się, bo cię zaraz popchnę. To jest gaming. Pan Gaming, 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 właściciel tego serwera. No i dziś widzowie, yy, no, będziemy nagrywać live'a. Live oczywiście jest z K B D Sigmą. No i dzisiaj wam pokażę. Yy, to jest tak jakby odzwierciedlenie yy, takiego, można powiedzieć, yy, jak to się nazywa? Yy, anarchii. Tylko że to jest anarchia F F A. No, skrzynia, yy, zacznijmy od skrzyni yy, z książkami. Tu mamy takie książki, co gaming zrobił. Otrucie przeciwnika jeden, yy, niepodpalenie, pośpiech, regeneracja jeden, szybkość jeden, od, y, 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 spowolnienie jeden, wampiryzm jeden, unik, obrażenia krytyczne jeden, y, dodatkowy drop jeden, no i ułaskawienie jeden. Te, to ułaskawienie robi tak, że po y, y, zaczarowaniu na y, y, zbroję, bo to nie jest na totem, tylko na zbroję, to ta zbroja wam nie znika. No, no tak jak tutaj wam piszę. Możecie sobie zastopować, tutaj macie otwieranie masowe. Gaming, ja bym cię prosił, żebyś teraz mi oddał trochę kluczy do wszystkich skrzynek. Jakbyś mógł. A ja wam dalej pokażę. Anarchiczna. Tu mamy anarchiczny set. Tutaj anarchiczne, anarchiczne, no takie normalne, anarchiczne, unbreaking i y, y, protection. No, y, ten. Dałbyś? Gaming? Klucza? O, dzięki. Tylko do wszystkich.
Dzięki. I dzięki. No. Więc widzą, teraz pokażę książki. No to tutaj mamy tak. Otwieranie yy, magiczną skrzynkę, czyli klikamy to. No i tutaj, no, tutaj macie, tutaj macie yy, te, yy, lej. No i tutaj wam pokazuję, yy, co wydropicie. No i ja yy, wydropiłem unik jeden. Na czacie też się wam wyświetla. Gracz yy, otworzył, yy, gracz Olue otworzył skrzynkę, yy, yy, skrzynkę yy, yy, i otrzymał zaklętę książkę jeden. Teraz otwiera masowe, no czyli tutaj mamy masowe i tu mamy tak, jeden, czyli jedno masowe, dwa masowe, trzy masowe, cztery masowe, no to dajmy na przykład trzy. To trzy masowe, czyli to, to i to, te trzy. I tutaj, o, tutaj macie też różne, o, i dostałem, no, dostałem trzy. Szybkość, spowolnienie i regeneracja. Teraz sobie możemy tak. Otwieranie masowe i pięć teraz, czyli, czyli dostaniemy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Oprócz tego i tego. No. Dostaliśmy chyba gdzieś, regenka to chyba była. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. No to tak, niepodpalenie, szybkość jeden, otrucie przeciwnika, otrucie przeciwnika i dodatkowy drop. To sobie wywalimy na razie. Tylko coś sprawdzę. A, dobra. Dobra. Yy, nie wiem, jak yy, ten, dobra. Teraz otworzymy sobie eventówki, jeszcze zostawimy, ale anarchiczną sobie. No czyli tutaj masowe, na przykład pięć sobie możemy masowych otworzyć. No i zobaczymy, co nam dropnie. <clears throat> Może coś fajnego nam dropnie. Ile? Ja, cztery klaty. I jedna, jedna buty anarchiczne dwójki oczywiście, bo tutaj macie dwój, anarchiczny set dwa. No i tutaj mamy eventówki. Ja sobie to teraz wyrzucę. I będzie, widzowie, też rozdawanie kluczy. Czyli po prostu no, będziemy rozdawali klucze różne, co nie? Gaming? Pokiwaj główką. No. Będziemy rozdawali klucze. No, gaming, ja. No i tyle. Będziemy takie fajne kluczyki rozdawali. No. Yy, dobra. I kolejna. To już jest taka topowa. Korona, nie, zacznijmy od tego. Lewe jajko, no to jest dwa tysiące dwudziesty czwarty, czyli z tego roku. Ym, ono powoduje po prostu, jak walniecie graczem, no to macie e, po prostu tam ileś chyba procent. Nie wiem, czy, nie wiem, czy procent, czy... Bo u mnie na serwie, na butonie, też wbijajcie na butona, jest, że no, jest tam ileś procent. A tutaj y, chyba nie ma ileś procent, tylko y, albo jest ileś szans na to, albo po prostu to jest, no bo to jest jakby, nie, to nie jest, że jakby jest nieskończony, Ale ma tam limit swój, wiecie, że na przykład czas odnowienia, czyli na przykład, nie wiem, trzydzieści sekund, czy ile. Yy, i tutaj mamy oczywiście łuki różne, tutaj widzicie koronki. I teraz tak, yy, nowy przedmiot, no to chyba jest no, znany, spleśniały yy, kanapka, no to po uderzeniu przeciwnika yy, zarażasz go chorobą. Yy, te szanse na ten przedmiot, no to jest dziewiętnaście procent, czyli dziewiętnaście procent na wydropienie skrzynki, nie, że dziewiętnaście procent macie na y, właśnie danie tej choroby komuś. Wampir, y, wampiryzm jajko, czyli po zjedzeniu otrzymujesz y, na krótki czas efekt dwójkę, y, siłkę dwójkę, przepraszam. Lizak, no to oczywiście lizak, ten przedmiot y, w Dnia Dziecka, trzymaj go w y, ręce, aby go, aby otrzymać efekt siłki jedynki. No, to jest proste. Rózga Kupidyna, no to daje nam efekt y, odporności i regeneracji. I to niezależnie, czy trzymamy w lewej, czy w prawej. To niezależnie jak coś. Piekielna tarcza, no to w, chyba w lewej, no w prawej chyba też powinno, w prawej też działa. Y, posiada dwadzieścia pięć procent szans, że odbije, y, odbije cios. I tam chyba y, ta piekielna tarcza, y, y, że odbije cios i zada y, temu, co chciał cię uderzyć, to zada mu tam tyle, ile miało zadać. Ścieżka, no to po trafieniu zmienia się z przeciwnikiem miejsca, no to jest proste, proste. Parawan po użyciu tego przedmiotu odrzuca wszystkich przeciwników w okolicy na tam ileś kratek ustawionych w konfingu. Marchewkowy miecz, dzięki niemu możesz zamrozić przeciwnika po uderzeniu na sekundę. No, na sekundę, no czyli musicie po prostu być yy, w, nie, w, po prostu głęboko w ziemi. Na sekundę. No, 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 na sekundę. Kosa. Twoje, twoje uderzenie może co minutę przestraszyć przeciwnika, nadając mu efekt utrudniającego widoczności. Łuk Kupidyna. Specjalny przedmiot. Masz szansę, że trafiony przez ciebie gracz zostaje oślepiony na tam y, ileś, y, tam chyba nie wiem, na parę, y, parę sekund chyba. No tutaj macie różne płomień, nieskończoność, y, moc, y, moc cztery, niezniszczalność trzy, no i tyle. Potem mamy y, tutaj kupa anarchii. Y, Nic nie daje, y, nic, nic nie daje, ale stworzy ją Pan Dexi.
Czyli, no to już widzicie, że ten, y, że y, może być tak, że ktoś inny tą, ktoś, y, no, technik ją stworzył. No bo patrzcie, nic nie daje, y, ale stworzył ją pan Dexy, czyli jakby Dexy to wymyślił, ale stworzył kto inny. No bo jest pan Dexy, a gdyby było yy, stworzył ją Dexy, no to wtedy był, by było, że no yy, ten, że no Dexy to stworzył. Ale tak też może być, że pan Dexy może być, ale to moje takie przypuszczenia. Ten przedmiot nadaje, ten przedmiot nie nadaje siłki dwójki. No i tutaj mamy ostateczną ofertę. Ostateczna oferta. Bo krew wampira. Po kliknięciu ulecza cię do pełnego H P. Czyli jak na średnie macie dwa H P, no to ulecza wam do dziesięciu H P. Po kliknięciu prawym przyciskiem myszy na to. No, mm, rózgowa kukurydza. Wstrzymuje magiczny pocisk, który niszczy zbroję oraz zadaje obrażenia w miejscu wybucha. Kostka Rubika, no to uderz gracza, by jego, jego ekwipunek został przemieszany. Kolejna to jest marchewkowa kusza. To niezwykła kusza zapewnia ci zdumiewające zdolności przyciągania do siebie graczy, tworząc zupełnie nowe możliwości eksploracji i walki. Potem jest rózga, odrzuca z potężną siłą nieograniczony, nieograniczonych graczy. Jakby niegrzecznych graczy, <laughs> przepraszam. No i to jest chyba, tutaj nie ma limitu, bo to jest odrzut, no czyli tutaj nie ma limitu, bo to nie jest jakby efekt, tylko to jest, no, to jest po prostu wdane w tym, w enchantach, że po prostu, no, no potem wam pokażę zaraz gamingiem, jak to działa. Arcus Magus, to Arcus Magus, łuk, który pozwala na niszczycielskie combo. Po trafieniu przeciwnika znajdujesz mu, jakby, zadajesz mu ograni- og- ogromne obrażenia, które zwiększa, zwiększają się w każdym trafieniu. Czyli, że jak po prostu walicie w typa, jakby, przepraszam, w gracza, no to po prostu ten gracz potem, jak będziecie walić co, co chwilę w niego, to tam będziecie mieli coraz bardziej ogromne obrażenia. To będzie dostawał. To, to jest takie dripstone, tylko że nie spada, tylko trafia go. No taki dripstone.
Tylko że Dripstone nie daje tak, że co chwilę większe, większe obrażenia daje. Tylko te same. Tylko zależy z jakiej wysokości, bo jak ktoś rzuci z wysokości takiej, a potem z niższej, no to, no, no to dostanie tak tu i tu. Smoczy miecz. Posiada on y, y, możliwość strzelania perłami kresu. No, czyli y, perłami. Zajęczy miecz po uderzeniu przeciwnika blokuje możliwość skakania na cztery sekundy. Y, no, y, bomba Maxima, no to po wystrzeleniu wybucha w okolicy i niszczy każdy możliwy blok, y, blok oprócz skały macierzystej, no bo to jest skała macierzysta, no to jest najmocniejszy yy, jakby blok, który jest w Minecrafcie w ogóle. Siekiera Grincha po uderzeniu strzela piorunem w przeciwnika, yy, zabierając mu trzydzieści procent jego życia. Umiejętność działa raz na minutę, czyli no, raz na minutę działa to. Zatrute, zatruty ołówek. Po uderzeniu przeciwnika otrzymuje, otrzymuje on y, trujący efekt. Czyli tam, nie wiem, chyba Poisona dostaje, czy coś. Nie wiem, ale kiedyś to testowałem na anarchii. Tyle powiem. Siekiewka dropu. Jakby sakiewka dropu. Y, posiadające ten przedmiot w ekwipunku y, po zabiciu dowolnego gracza jego przedmioty trafiają do twojej sakiewki. No, czyli jak uderzysz gracza, yy, jakby posiadając ten przedmiot po prostu w ekwipunku, no to po zabiciu go dowolny gracz jego przedmiotu trafiają do jego sakiewki. Trochę to możecie nie zrozumieć, ale po y, trafieniu y, tego gościa i potem y, y, potem y, zabicia go, no to po prostu wam, tam ileś chyba y, y, jego y, itemy trafiają do twojej sakiewki. Tylko tam ileś, ileś chyba, y, ileś chyba nawet nie wiem, czy procent, czy ileś to po prostu, że wam trafi to. Y, wędka suflerka, y, ta niezwykła wędka, y, jakby ta, ta niezwykła wędka zapewnia ci zdumiewające zdolności przeciągania się do bloków i graczy, tworząc zupełnie nowe możliwości eksploracji i walki. No i tutaj patrzcie, to jest też błądzik, bo tutaj wędka i tutaj było, musi być odstęp, odstęp, no i potem zapewnia. No, yy, wędka nielotka po złapaniu gracza na haczyk nie może on odlecieć elytrą. No, elytrą. Yy, Excalibur zapewnia paska, z, z, jakby ten Excalibur ci po prostu macie na przykład, nie wiem, yy, że po walnięciu w gracza On, yy, jakby bijecie gracza i tam macie yy, więcej obrażeń yy, od ataku. Czyli na przykład macie od ataku yy, dziesięć, no to potem dwadzieścia, trzydzieści, no i tak dalej, i tak dalej. Totem ułaskawienia. To yy, jest przedmiot z ew- eventu halloweenowego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Trzymając go yy, po śmierci, nie tracicie swoich itemów. Nie stracisz, nie tracicie, no tak. Korona anarchii, no to yy, wydajność pod wodą, naprawa, ochrona przed pociskami cztery i ciernie trzy. Klątwa yy, znikania, czyli że po, yy, po zginięciu, yy, po prostu po zginięciu, jakby no, daje wam efekty takie różne. Jakby nie po zginięciu, tylko daje wam po prostu, jak założycie, to daje wam takie, takie efekty. Ten przedmiot jest wyjątkowy, na serwerze znajduje się tylko jedna taka korona, która nigdy nie zostanie zniszczona. Czyli yy, po, yy, po, po zginięciu chyba, bo nie wiem, chyba tak działa, że po zginięciu tracicie tą koronę, jak nie macie totemu ułaskawienia. Chyba tak to jest, że jak po zginięciu nie tracicie, jakby tracicie swoje, swojej korony, jak nie macie totemu ułaskawienia. No, u mnie by było, no u mnie jest tak samo, tylko że po prostu u mnie jest, no, na butonie jest stałe efekty, no to tutaj macie tak jak na C M C, czyli czerwony, taki, taki. No i tutaj wyjątkowy jest y, pogrubione i korona, na, korona butona tam jest. I nie ma klątwy znikania. Czyli po prostu jakby jak wam zniknie, jak wam, jak wam zabije coś, no to po prostu jeżeli nie macie totemu ułaskawienia, no to na moim serwie, no to po prostu yy, no, tracicie tą koronę. A jeżeli macie, no to macie dziesięć procent szans, że yy, wasze właśnie itemy zachowają się. W tym yy, piękna korona butona. Dobra, yy, no przechodzono to już cały ten, teraz otwieramy masowe, czyli na przykład pięć. Zobaczmy, co nam wydropi. Czy wam wydropi korona butona? Korona y, anarchii. Hmm. Dobra, wydropił tak. Y, rozgowa, y, ten, bomba Maksima, łuk Kupidyna, no i dwa lewe jajka. A to twoja nagroda. Dobra. Tutaj mamy różne takie, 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 takie. Dobra, sobie teraz jeszcze raz wejdziemy i pięć sobie kliknę. No to też możemy tak sobie kliknąć. Po prostu o, daję nam takie, o, marchewkowy miecz. Dajemy sobie, jeszcze otworzymy sobie troszkę. I oczywiście te klucze będziecie mogli wygrać. Yy, no. Wygrać. No po prostu.
Yy, no i tyle. To tyle będziemy, już nie będziemy więcej otwierać, to sobie wyrzucimy, to nie gaming. A gaming ty jesteś? Jesteś? Gaming. Gaming. Czekajcie, sprawdzę gaminga, czy jest na tym. Na Discordzie. Nie no, gaming jest. Tylko gaming się zmutował, dobra. No to widzowie, jak widzicie tutaj, coś takiego jest. Ja sobie wezmę itemki, czyli f kosy anarchia item. Poczekajcie, sobie wpiszę to. Dobra, i G U I. No i tutaj mamy wszystkie itemki. Yy, tutaj sobie na przykład koronę. Weźmiemy sobie wszystkie itemki, które są tutaj dozwolone. I wam poka pokażę, jak to wszystko działa. Możecie wiedzieć, no ale lepiej tak. Dobra, łuk Kupidyna. Mm, trochę się będziemy... Pójdziemy sobie na R T P. Yy, gaminga tepniemy. Yy, gaming do Lue. Teraz survival małpa yy, jakby z gaming i patrzcie, teraz yy, po trafieniu o, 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 oślepiłeś gracza D Z Gaminga. Łuk Kupidyna to tutaj macie trafienia i tutaj wam się odnawia łuki, czyli że z łuków nie możecie. Dobra, to już jest, czyli to sobie yy, wywalamy. No, yy, gaming, jak mnie słyszysz, no to pokazuję itemki, jak działają. Yy, dobra, yy, to yy, niszczycielskie ogromne, czyli patrzcie, walnę go. Czekajcie, bo ma chyba game mode. Dobra. Tylko zobaczcie ileś procent szans. Czekajcie, yy, ja sobie tylko podejdę do gaminga. No, nie bij mnie gaming. Albo ja gaminga nie mogę bić, bo ma tego. On ma coś włączone i tyle. Yy, dobra, yy, no to po prostu po trafieniu to, to więcej wam się H P zadaje. Yy, dobra, yy, kostka, Rubika, dobra, sakiewka dropu, czyli po kliknięciu prawym otwiera wam się taki G U I. Yy, czekaj, czekaj, to muszę sobie wziąć. A słyszysz mnie na D C? Słyszysz mnie? Czy nie? Weź napisz. Dobra. No, spróbuję. A weź, ej, bo może masz Vanisha, weź wyłącz Vanisha. Wpisz Vanish. Bo może Vanisha masz włączonego.